Siemanko, witam Was przedostatni wieczór z Gwatemali. <clears throat> Idę właśnie poszukać, znaczy pospacerować i poszukać coś do jedzenia. Co prawda jest możliwość zamówienia wszystkiego. Wczoraj byłem taki leniwy, że sobie zamówiłem jeszcze o 22 Wendy's. I te burgery całkiem mi smakują, wam powiem. Nie wiem, czy ktoś miał okazję spróbować. Nie płacą mi za to, ale mi się wydaje, że naprawdę dobry burgier. A teraz, tak jak mówię, idę coś poszukać, może coś lokalnego. Chociaż cholera wie, co ja trafię, gdzie ja trafię. Jest godzina 20. Niby spokojny dzielnica tutaj jest. No ale ciur to wie zawsze, nie? Jednak biały, sami jeszcze z kamerą lata po dzielni. To nigdy nie wiadomo, o co tu chodzi. Tutaj gdzie jestem, światło akurat za plecami. Tutaj gdzie jestem, to jest taka strefa zamknięta, czyli tutaj mogę latać, nic się nie dzieje, nie? Ale wszystkie te lokale są poza tą strefą i zobaczymy, czy ktoś się nie przypiermandoli do mnie o coś. Ale myślę, że nie. Dobra dzielnica jest, to nie będzie źle. A jak nic, to będziemy się bronić. I jeszcze tak idąc sobie, to wam troszkę poopowiadam, jak dzisiaj dzień minął, czy tam mija. Pojechaliśmy na taki główny market w Gwatemali, targowisko. I niestety zrobiliśmy to bez gotówki, co jest mądrą rzeczą. No ale był bank gdzieś tam na targowisku, no to wpadamy do banku, żeby tam pieniążki pobrać. No ale coś im system nie zadziałał, no i tam jest, trzeba było, znaczy nie pykło to, po prostu nie pykło. No i wróciliśmy znowu 40 minut w jedną stronę, bo korki jak chuj.
I jutro zamierzam jeszcze raz skoczyć właśnie na ten market, żeby wam pokupować jakieś upominki, czy tam coś w tym stylu. Miejmy nadzieję, że się uda. Aha, i ktoś zapyta pewnie, to czemu nie brałem z bankomatu pieniędzy? No raz brałem, tam 140 euro brałem z bankomatu, to jest 10 euro jest za transakcję, pobranie, nie wiem jak to się nazywa, to mnie możecie poprawić. Za transakcję biorą 10 euro i w przeliczeniu kurs jest 1 euro 7,20 quetzales, a normalnie kurs jest 7,90. Także tutaj ostrzegam i uczulam, jakbyście byli właśnie w Gwatemali, żeby nie korzystać zbytnio z bankomatów. Ja sam korzystam z opcji, którą daje PayPal i jest tam pobór gotówki, można sobie wybrać bank i jest przelicznik 1 do, znaczy 1 do 1, no jest bez zaniżania przelicznika waluty. Jedyne co, to kosztuje 3 euro każda wypłata. Czy wybierzesz teraz hajs za, nie wiem, 100 zł, czy za 100 tysięcy, zawsze cię kosztuje 3 euro i z tego cały czas korzystałem i to wam bardzo mocno polecam, jeśli ktoś PayPala używa, nie? Bo jak ktoś nie używa, to wiem, że są tam jakieś Western Union czy jakieś inne pierdy, ale ja się na tym nie znam. Także tutaj uczulam i polecam, żeby później nie było dodatkowych kosztów, które, no szkoda pieniędzy po prostu, nie? Żeby bankomatom płacić, tam właścicielom bankomatów, bankom czy komukolwiek innemu. A jakie Passerati ładne, patrz pan. Nówka. Tu się kurde umią zabawić. I tutaj macie właśnie taki punkt kontrolny, w którym każde auto jest, no nazwijmy to sprawdzane, czyli żeby tutaj wjechać jako niemieszkaniec, musisz pokazać swój dowód osobisty ichniejszy i powiedzieć adres, do którego chcesz się udać. Inaczej nie ma w ogóle opcji, żeby tutaj wjechać. Jeśli chodzi o ruch pieszych, to nie widziałem, żeby kontrolowali. Gracias.
Ale jeśli chodzi o auta, to nawet głupi dostawca pizzy, znaczy nie, no może nie głupi, ale dostawca pizzy czy ktokolwiek zawsze musi mieć, czy taryfa, czy taryfiarz, taksiarz, też musi zawsze pokazać swój dokument tożsamości, żeby wjechać na taką dzielnię. O, karaluch. Widzicie go? Ale wielki. I raz mieliśmy sytuację już, żeby wam nie przedłużać, mieliśmy sytuację taką, że jechaliśmy taryfą, no i typ faktycznie zapomniał wziąć ze sobą no, dowodu, nie? I powiedzieli mu, że nie może wjechać. <coughs> Przepraszam. I co? Jak się sytuacja skończyła? Ja pokazałem moje prawo jazdy austriackie i ja pojechałem taryfą dalej. Bo każdy, który wjeżdża na teren i pokazuje dowód, tylko on ma prawo jeździć po tym terenie samochodem. Czy to jest jego, czy nie jego, obojętne. Także miałem okazję jechać starą, rozdupczoną taryfą w Gwatemali. Słuchajcie, wlazłem do restauracji, lokalu Benito Carlos de coś tam. Zaraz wam pokażę to. Sami ocencie, jak to się czyta. I coś będziemy tutaj wrzucać na ruszt. Widzę, że są tacos. Widzę, że jeszcze jakieś inne pierdy, o których nic nie rozumiem. Chyba meksykańska restauracja. Gracias. Y una corona, por favor.
Corona.
Sí. Widzę jakieś hot dogi, widzę jakieś burgery, jakieś skrzydełka, barbecue. Nie wiem, o co chodzi. Zaraz zapytam pani, co tutaj warto zamówić. Poczekajcie. Zapytałem pani, co tutaj należy wziąć. Poleciła mi taco z kurczakiem. A oprócz tego na stół przyszły różne inne Wariacje jak limetki. Tutaj pewno jest cebula z kolendrą. Tutaj nie mam pojęcia. I pewnie trzy rodzaje chili, tak tutaj wygląda. Ale lokal dość sympatyczny. Prezentuje się alkohole, coś do jedzenia. Czego chceć więcej. Zobaczymy, jakie to jest duże i ewentualnie domówimy coś dla Łysego na danie główne. Gracias. A i tu jeszcze jakaś salsa przyszła. Też widzę kolendrę, cebulę. Ale ogólnie nie wiem, o co chodzi. Aha! I często też, jak jesteście w Gwatemali, dostajecie limonkę i oblepiona jest ona w chili i soli. A tutaj jest chyba tylko same chili. Już wam powiem. Tak. Tutaj jest same chili i mi na przykład chili nie przeszkadza do piwa, ale sól mi dość mocno przeszkadza i zawsze zamawiam sobie bez soli. Także uczulam. Warto spróbować, ale akurat to nie jest mój smak. Ktoś ma urodziny i załoga śpiewa. Przynieśli sombrero, ciasto i świeczkę, czyli wygląda mi to na meksykańską restaurację. Zobaczymy. Ale fajny klimat. Słuchajcie, już wiem coś więcej. To nie jest żaden sos, tylko to jest zupa wołowa z cebulą i kolendrą. Tutaj są trzy rodzaje chili, czyli tutaj trafiłem. Bardzo ostry, średni i łagodny. Znaczy łagodny. Też pali, ale nie tak mocno. Tutaj jest ananas, ciekawostka. Cebula z kolendrą, limonka. Tutaj znowu cebula z kolendrą, limonka. I też ten sos chili, ten najmniej pikantny. Tortille z kurczakiem. Reszta można sobie skomponować samemu. Tak się to prezentuje. Smacznego. Na razie sobie komponuję cebula z kolendrą i ten najmniej ostry sosik. Myślę, że te wszystkie trzy będę chciał wytestować na tych tacosach, które dostałem. Zobaczymy, czy się czasem nie zejsram z ostrości, bo ten wygląda dość mocno. Wjeżdżamy. Jak coś jecie, to smacznego.
Powiem wam, że ten kurczak jest tak soczysty, tak dobrze przyprawiony, słony, ostry, pewnie zarazem tego sosu. Porównywałbym to do chyba kepsa z kurczaka. Taki, ale no jest to co innego, nie? Ale takie porównanie, żeby wam dać w ogóle jakikolwiek znak o tym, jak to smakuje. Naprawdę jest świetny. A spodziewałem się, że będzie tak jak cała reszta rzeczy w Gwatemali, która no jest średnia, no umówmy się. To jest naprawdę zajebiste. Oprócz tego świetnego taco spróbowałem sobie tej, no nie widzicie teraz, wcześniej widzieliście, tego rosołu wołowego z cebulą i kolendrą. Smakuje tak, jakby wołowinę najpierw podpiec, zrobić z tego zupę, dodać świeżej cebuli i kolendry. Zajebiste. Zajebiste. Nie wiem, czy powinienem to robić, ale wybiorę sobie teraz ten najostrzejszy sos, a ten najłagodniejszy już czuć. Jest to takie naprawdę spoko doznanie ostrości. A teraz właśnie wjeżdżam w ten najostrzejszy. Zobaczymy, czy nie będę żałował. Cała łyżka poszła na to. Paluchy usmarowane. Nie robię cięć. Lecim, zobaczymy. Powiem wam, że myślałem, że będzie gorzej. Jest ostry, ale to, co fajne jest w Gwatemali, znaczy w Gwatemali, no wszędzie, gdzie takie sosy chili dają. Macie trzy różne rodzaje chili. Okej, ten bardziej piecze, jest okej, ale nie jest to tak, że nie wiem, nie czujecie w ogóle innego smaku. Ale każdy z tych trzech chili, przynajmniej z tych dwóch, przepraszam, jeszcze trzeciego nie próbowałem, jest całkiem w inny smaku. To nie jest tylko tak, że masz ostrość od 1 do 10, tylko ten zielony smakuje bardziej tak świeżo, octowo i tak dalej, coś jak tabasco, a ten najostrzejszy smakuje tak bardziej dymnie, taki jest po prostu cięższy. Nie wiem, czy ja to w ogóle dobrze tłumaczę.
Ale to mi się bardzo, bardzo podoba. Nie wiem jeszcze, co z tym ananasem zrobić, bo nie jestem fanem takiego mieszania, no ale... Chociaż raz jadłem kanapkę, to wam nagrywałem, że z ananasem była całkiem spoko. Wjeżdża ten średni. Już wcześniej dałem łyżkę całą, tylko zapomniałem nagrać. Próbujemy, wjeżdżamy. Zobaczymy ostatni sosik. Ze świetnym mięskiem, naprawdę jest świetny. Jeszcze wam nagram później nazwę restauracji, bo czapki z głów. Powiem wam, ten ostatni sos, znaczy ten średni, taki najmniej smaku ma. Jest ostry, ale tak by wymieszać płatki chili z olejem. Coś w tym stylu. Zmiksować na pastę. Chyba najlepszy ten zielony, czyli ten najmniej ostry, tyle że one wszystkie są takie 7 na 10, bym to powiedział. Czyli czuć mocno ostrość, ale nie jest tak, że zabijają smak właściwy dań. Wszystkim tak na jeden poziom ustawię. Tutaj macie jeszcze nazwę restauracji, co wam wspominałem wcześniej. Zapytałem się pani, co jeszcze mi tutaj poleci. Poleciła mi Las Gringas, czyli to są tortille z mięsem i no, serem. I poprosiłem panią, nawet nie wiem, co mi przyniesie, żeby mi wybrała dwie z tego, tylko już bez kurczaka, bo go jadłem. Nie wydaje mi się, żeby był inny, chociaż był naprawdę super. Zobaczymy, jak właśnie to danie główne, chociaż to chyba też jest przystawka dalej. No oprócz tego są jeszcze jakieś burgery i takie inne hot dogi, ale myślę, że warto zostać w klimacie meksykańskim, nie? <laughs> W Gwatemali. I teraz jestem na pewno pewien, że to jest restauracja właśnie meksykańska, bo na ścianach nawet jest napisane i są jakieś nie ozdoby, tylko nawet jakieś no Boże, nie podarunki, tylko nagrody z Meksyku.
I powiem wam, trochę się tak porównuję do Książulo, tylko uwaga, już jeszcze się nie zesrać w komentarzach. Ale porównuję się w tym sensie, że jakby nagrywam, jak coś jem, nie? I jemu to wychodzi tak po prostu o, a ja nie wiem, jakoś mam dalej problem po pierwsze przed wami żreć, a po drugie coś mądrego o tym powiedzieć, nie? Mądrego czy nie mądrego, no to są tylko moje odczucia, wrażenia z tego żarcia, nie? Ale jakby dość mocno mnie to stresuje, a pamiętam, że na Twitchu tak samo miałem, nie chciałem w ogóle na streamach nic jeść i tam to przeszło, a teraz przy tym YouTubie mam znowu to samo. Także taka trochę dziwna sytuacja. Chociaż wiem, że 90% widzów albo 95% będzie właśnie z Twitcha, także nie wiem, czym tu się przejmować, no ale takie mam odczucie. Czekam z niecierpliwością na te Las Gringas. Właśnie wlazły te Gringas i jedno trzeba przyznać, są tutaj tak błyskawiczni z jedzeniem. Ja wiem, że to może nie jest jakaś wielka sztuka wrzucić przygotowane mięso do placka z tortillą. Tutaj widzę. No i wygląda mi to na wieprzowinę z serem. I tutaj chyba na wołowinę. Raczej na 100%, tak. Do tego sałatka z cebuli i chyba no, arbuza. Tak mi to wygląda. A nie arbuza, ty łysy, arbuza. Ktoś widział arbuza, pomidorów, przepraszam. I oczywiście kolendra. I myślę, że sobie sosami doprawimy. Z ananasa nie korzystałem i chyba nie będę korzystał, bo szkoda psuć. I tutaj pozwolę sobie od razu doprawić. Bez próbowania. A, i kapucha jeszcze w środku jest. A nie, co ty łysy gadasz? To jest jaka cebula, ty. To jest kapucha. Kapucha z pomidorami i kolendrą. Nie, słuchajcie mnie, to będziecie, wiecie, w zimie w sandałach chodzić. Spróbujemy jeszcze do tego. Myślę, że można by dorzucić tego sosiku zielonego, kopiatą łychę i wjeżdżamy. Wjeżdżam.
No świetne. Jest po prostu świetne. Czemu ja nie odkryłem tego lokalu wcześniej? Tylko przedostatni wieczór. Jest wybitnie dobre na przestrzeni tego, co jadłem w Gwatemali, naprawdę. Albo ja miałem pecha, albo oni nie umieją gotować, ale tutaj co prawda kuchnia meksykańska. Cały czas jadłem kuchnię gwatemalską i była lipa. Tutaj wchodzę, kuchnia meksykańska, bum. I to jest naprawdę coś, że jem i jestem szczęśliwy. To nie jest tylko zapchanie brzucha. Tak, to było w innych sytuacjach. Dobra, zjem, nie smakuje mi, ale zjem, bo organizm potrzebuje, nie? To jest naprawdę coś, co sprawia radochę. Jeszcze się stała dziwna rzecz, bo zanim zjadłem tego, spróbowałem tego drugiego, dostałem taką książkę. Taki notesik, nie? I patrzę, a w środku jest rachunek. Tu macie no 100 zł za to wszystko, co jadłem. Plus lizaczek jakiś. I oprócz tego macie zeszycik, w którym możecie wpisać coś dla, nie wiem, lokalu, książka, jak się nazywa, tych, którzy tutaj byli. Patrzcie tu, nie? No zajebisty pomysł ogólnie. Ale im tu napiszę zaraz. Matko Bosko. Super sprawa. Napisałem im, zresztą sami widzicie, takie mam pismo jak kot pazurem. Zajebisty pomysł, bez kitu. To jeszcze trzeba zapłacić, ty. Halo. I zjeść. Łysy, uspokój się. Wjeżdżam teraz w tą wołowinę. Zobaczymy. Tak mi się wydaje przynajmniej, że to wołowina. Słuchajcie, musicie tu przyjechać. Jak będziecie w Gwatemali. Bez kitu. I oni zamykają w tym momencie. Pani ustawia krzesła, dlatego dostałem rachunek. Ja to bym zeżarł jeszcze z 5 takich. Jest tak dobre. Chyba warto zjeść i się wyżygać i zamówić następne. Tylko żeby smak poczuć. Podwójnie. Smacznego.
I tutaj się znajduje właśnie, znaczy tak się nazywa ta restauracja. I mogę wam ze szczerego serca naprawdę ją polecić. Wszędzie jakieś neony, nie neony, ale żarcie jest cudowne. I chyba nigdy nie wyszedłem w Gwatemali z restauracji, z której byłbym tak szczęśliwy, a wyszedłem po prostu, żeby nie zamawiać kolejnych McDonaldów czy innych KFC czy czegoś innego, co można zamówić. Po pierwsze, szkoda, bo i tak na dowóz traci to żarcie na jakości. Ale że trafię na taką bombę jak przed chwilą, to się nie spodziewałem. Myślałem, że zjem jakiś tam tacos, tak, znowu suche mięso, zrobione na well done i takie gumowate. Tu co prawda było na well done, ale zrobione idealnie. Było nie uprażone, tylko no, jak się nazywa? Że o, duszone, o, duszone. No, coś wspaniałego, tyle przypraw, tyle wszystkiego w środku. A to niby kawałek mięsa położone na taco, nic więcej. I do tego dodatki. Bez kitu zakochałem się w tej knajpie. Jutro na 100% tu wracam. 100% jestem tutaj, bo nic do tej pory nie przebiło tego żarcia, które właśnie tutaj przed chwilą zjadłem. Dobra, łysy już, ochłoń, to tylko kawałek mięsa z tortillą było. Tak, wiem. Ale było zajebiste, co wam powiem. Ale już po kilkunastu metrach już jakby podniecenie spadło, brzuch jest pełny, łysy zadowolony. I co ja miałem? Miałem się z wami pożegnać. Ja idę w kimę i jeśli wam się podobało, to zostawcie pierdółki. Jeśli wam się nie podobało, poplujcie łysego, róbcie co chcecie. Bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się. No, czy to będzie ostatni? Oby nie. Miejmy nadzieję.